Myślisz, że twoja przeszłość jest czymś stałym, czymś, co się wydarzyło i już nie da się tego zmienić. Ale to nie jest prawda. Twoja przeszłość istnieje tylko w jednym miejscu, w twojej wyobraźni, w twojej pamięci. A skoro istnieje tylko w wyobraźni, można ją zmienić. I to właśnie nazywa się sztuką rewizji. Rewizja to nie zaprzeczenie temu, co było, to odkupienie tego, co było. Kiedy wraca wspomnienie porażki, bólu, odrzucenia, nie uciekaj od niego. Weź się na stół operacyjny w swojej wyobraźni. Otwórz tę scenę, ale tym razem napisz ją na nowo. Ta rozmowa, która skończyła się odrzuceniem, teraz kończy się akceptacją. Ta wiadomość, która przyniosła złe wieści, teraz przynosi dobre wieści. To wydarzenie, które kiedyś cię bolało, teraz daje ci siłę. I powtarzaj to, aż nowa wersja ciebie stanie się bardziej prawdziwa niż ta, którą zapisały twoje zmysły. Co się wtedy dzieje? Odbierasz przeszłości jej moc. Zmieniasz emocje, które z nią były związane, a ponieważ uczucie jest sekretem, zmieniasz też swoją teraźniejszość. I to nie jest żadna sztuczka, to jest po prostu narzędzie, sposób, by opanować sztukę rewizji i naprawdę uwolnić się od przeszłości, która nigdy nie była tak prawdziwa, jak myślałeś.